Siemanero, cześć, Tadek z tej strony. Witam Cię na moim kanale w serii filmów dotyczących robienia stron w C M S-ie Joomla. W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić, czym są komponenty, czym moduły, czym dodatki, czym się różni jedno od drugiego. Generalnie takie zapo-, zapoznanie z tym całym C M S-em, ale zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego odcinka, mam taką prośbę. Jeśli uważasz, że to, co robię, ma sens, jest to fajne z jakichś względów dla Ciebie, naciśnij lajka, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, żeby był informowany o nowych filmach. Będzie to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens, że te filmiki o Joomli i o robieniu za darmo stron dla Ciebie, e, są przydatne. Jeśli masz jakieś pytania, sugestie, wal śmiało w komentarzach. Na wszystkie odp-, na wszystkie pytania odpowiem, jeśli tylko będę w stanie. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ja jestem Tadeusz, a nawet Tadek, a nie żaden pan Tadeusz, więc zwracajcie się do mnie w ten właśnie sposób. Bo ja bardzo nie lubię, jak ktoś mi panuje. Uważam, że ten forma bezpośrednia jest o wie-, o wiele fajniejsza. Dobra, no to przechodzimy do sedna. Mamy zainstalowaną czystą Joomlę, bez żadnych dodatkowych treści, tylko tak zwany trzon Joomli. Mamy tutaj jakiś zainstalowany domyślny szablon, nie mamy żadnych treści, ale możemy już tutaj parę rzeczy zobaczyć, które, które się składają, że tak powiem, na, na ten domyślny szablon. Na pewno tutaj te logo, te logo tutaj ten, to się da zmienić. Tutaj mamy ścieżkę okruszki, tak zwaną ścieżkę okruszkową, breadcrumbs, czyli wyświetla nam się wszystko to, y, pozycja w menu, w której jesteśmy. Tutaj mamy jakąś pierwszą treść. Tutaj mamy główne menu z jedną pozycją i form-, formularz logowania, gdzie tutaj o, o, z automatu zostałem dodane moje dane. No to spróbujemy się zalogować. Zobaczymy, co tam, co będzie dalej. No i jak widzicie, niewiele się tutaj zmieniło. Dobra, i teraz, y, po zalogowaniu się widzimy, że tutaj możemy sobie zmieniać parę rzeczy. Na przykład klikniemy sobie tutaj. To widzicie, mamy ustawienia modułu, tutaj mamy jakieś opcje, możemy sobie coś tam porobić. Tak samo tutaj wejdziemy w login form. Tak samo mamy jakieś ustawienia. Tutaj w breadcrumbs tak samo mamy ustawienia. I generalnie teraz widać na tym przykładzie, że mamy tak jakby trzy moduły. Zanim przejdziemy tutaj do tych wszystkich ustawień, będziemy coś tam zmieniać, to ja muszę wam wytłumaczyć parę rzeczy, jeśli chodzi o Joomla. A bo generalnie Joomla, no jak większość C M S-ów, składa się z tak zwanego core, czyli trzonu, czyli, czyli rdzenia, czyli to, co jest zainstalowane tak jakby firmowo, tak? Instalujecie sobie pakiet główny, oficjalny i macie zainstalowany ten trzon, czyli, czyli jakieś funkcjonalności, które tam działają, które, które, które powodują, że to wszystko działa, że to się trzyma kupy, ale oprócz tego można doinstalowywać masę różnych różnych rzeczy. I jak to zrobić, gdzie to zrobić i czym one się od siebie różnią, bo generalnie dodatki, dodatkowe rzeczy, może dodatki to też jest złe słowo, ale dodatkowe rzeczy w Joomla dzielą się na trzy rzeczy. Są to komponenty, dodatki i, i moduły. I teraz czym one się różnią? No musimy zalogować się do zaplecza, czyli na tak zwany backend. No, tutaj mamy zaplecze, czyli adres naszej strony łamany przez administrator. Klikamy sobie tu i w tym momencie logujemy się do zaplecza. Zaloguj się. To jest pierwsza, pierwsze uruchomienie zaplecza po instalacji, więc możecie otrzymać różne takie właśnie informacje tego typu jak ja. Prośba o, o wysyłanie raportów do twórców, żeby mogli na podstawie raportów, które od nas otrzymają, od użytkowników, usuwać błędy, poprawiać pewne rzeczy. Myślę, że to jest dobra forma wsparcia twórców, więc dajemy tak, pomogę Joomla, niech się to wszystko tam wysyła, jeśli nasza strona się wysypie, coś nie będzie działało, będziemy instalować jakieś dodatki, rozszerzenia, które, które nie będą współgrały z Joomlą, będzie coś się tam crashowało, to raport zostanie wysłany do twórców Joomla i będą mogli nad tym popracować. Teraz tutaj nam się wyświetla jeszcze tak, Joomla mam aktualną, ale jakieś jedne aktualizacje są dostępne. Radzę, radzę aktualizację instalować no, praktycznie na bieżąco. No, mamy nową aktualizację pakietu językowego polskiego, więc oczywiście instalujemy. Aktualizuj. Chwilkę to potrwa. No i aktualizacja jest zainstalowana. Jest to banalnie, banalne. I teraz tak, tu jak po lewej widzicie mamy menu, które służy do zarządzania całą naszą Joomlą. To jest pierwszy, to jest pulpit, to jest ten, ten taki startowy, to tu już chyba troszkę o tym opowiadałem, tym się też zajmiemy później, ale tak, tutaj mamy menu dotyczące artykułów. Możemy zarządzać artykułami. My oczywiście nie mamy jeszcze żadnych artykułów. Mamy kategorie, czyli tworzymy sobie kategorię artykułów. Jeśli mamy duży serwis, to jest to bardzo fajna, przydatna rzecz i w ogóle generalnie zalecam grupowanie artykułów w kategoriach. Bardzo to ułatwi później nimi zarządzanie, wyświetlanie, różne tego typu operacje. Tu mamy opcję wyróżnione artykuły, czyli pewne niektóre artykuły możemy sobie wyróżnić, one będą wyświetlały się właśnie w tej sekcji. My tu nic nie mamy, więc to wszystko będziemy musieli wszystko pouzupełniać. To z czasem nam to wszystko wyjdzie w praniu. Tutaj pola dodatkowe. Możemy sobie tworzyć pola dodatkowe w naszych artykułach, grupować je w, łączyć je w grupy. Media. Tutaj mamy zarządzanie naszą biblioteką mediów, czyli obrazkami, nagłówkami, wideo i, i tego typu rzeczami. No tutaj jak mówię, to jest zainstalowana domyślna Joomla, tutaj nie ma, nie ma za dużo, ale jak tutaj klikniemy, no to mamy jakieś tam banery, i, i tego typu rzeczy możemy wczytać, usunąć, no generalnie zarządzać całą naszą biblioteką, biblioteką metu, mediów. Moduły witryny. No jak przejdziemy do naszej, do naszej witryny, to mamy tak właśnie, widzimy te wszystkie trzy moduły jednocześnie, które się wyświetlają. Jest tak breadcrumbs, czyli tutaj jest właśnie ta ścieżka, ścieżka okruszków adresu W W W, main menu, czyli moduł wyświetlający główny, główne menu i login form, czyli tutaj formularz logowania. I teraz tak, co to są moduły? Moduły to, jak sami zauważyliście, są to powiedzmy pewne elementy, które można wyświetlać na stronie. Gdzie, gdzie te, gdzie te elementy mogą być wyświetlone? Generalnie mogą być wyświetlone wszędzie. W artykule, w, w treści artykułu, na bokach strony, u góry, no w którym sobie miejscu nie wymyślicie, żeby dany moduł był wyświetlony, w tym miejscu może być wyświetlony. Ja Wam tutaj pokażę tak na przykładzie, powiedzmy weźmiemy sobie breadcrumbs. Tutaj jak wejdziecie w każdy, w jakikolwiek moduł, to tutaj po prawej stronie macie tak zwaną y, zakładkę czy, czy opcję pozycję. I nasz moduł breadcrumbs jest umieszczony w pozycji breadcrumbs, czyli generalnie defaultowo, domyślnie ten, ten, ten szablon, który, który, który teraz używamy, ma, ma przygotowaną pozycję do wyświetlenia właśnie tego menu okruszkowego, ale my to możemy sobie zmienić. Klikniemy sobie tutaj lewym klawiszem i tak, na, mamy zainstalowany ten szablon Cassiopeia i mamy tak, e, możemy sobie wyświetlić w diagnostyka, to nie polecam, bo to jest w trybie debugowania, to jak rozwijemy, jak coś nam się wysypie, chcemy coś posprawdzać, to, to, to tutaj właśnie to się wyświetla, normalnie tego się nie wyświetla ten, ten moduł, ta pozycja. Teraz tak, mamy dół, dół A, dół B, góra A, góra B, górny pasek, lewy boczny pasek, menu, nad treścią główną, nagłówek, pod treścią, poniżej góry i mamy różne tutaj opcje i teraz ja sobie poklikam w te opcje, żebyście widzieli, jak to się zmienia. Na przykład sobie weźmiemy dół A, bottom. Teraz tak, dajesz zastosuj. Przechodzimy na stronę prze, Prze-, odświeżamy stronę. Widzicie, breadcrumbs wyświetlił się nam tutaj na dole. Już wygląda troszkę inaczej niż, niż, na, niż u góry, ponieważ tutaj y, style dla tego, dla tej pozycji są inaczej y, napisane, inaczej mają wyświetlać, tak? Ale my sobie znowu tam powiedzmy, nam się jednak nie podoba, chcemy go gdzieś indziej, znowu sobie zmieniamy, na przykład damy sobie góra top A. Dobra, zastosuj. Widzicie, znowu tutaj mamy, wskoczył nam w to samo miejsce, ale znowu się wyświetla jakoś inaczej. Widzicie? I w ścieżce, jak jeśli damy do, na pozycję breadcrumbs, czyli tą domyślną, wyświetla nam się całkiem inaczej niż w innych pozycjach, ale tak mówię, to wszystko można sobie pozmieniać. Jeszcze Wam pokażę sobie teraz na przykład lewy. Zastosuj, odśwież. I widzicie, teraz mamy tak jakby jedną kolumnę, lewą, środek strony, tą kolumnę główną, gdzie będą wyświetlać się artykuły, różne inne treści. I, i mamy prawą kolumnę, w której mamy menu, menu i, no i formularz logowania. I teraz na przykład chcemy, żeby nasze, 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 nasza strona, żeby menu było nad treścią, a wszystkie jakieś tam inne informacje, wszystko po lewej. No to co robimy? No to mamy tak, mamy dwa moduły. Menu, czyli wchodzimy sobie do menu, zamknij. Tu mamy moduł menu, bierzemy sobie moduł menu i wybieramy pozycję na przykład góra top A. Zastosuj, zapisz i zamknij. A menu, a menu, a menu, moduł, a moduł logowania chcemy też, żeby był po lewej, czyli bierzemy sobie tutaj, wybieramy pozycję lewy boczny pasek, czyli dajemy sobie to, zastosuj, odświeżamy i widzicie, e, aha, breadcrumbsa jeszcze nie daliśmy w odpowiednie miejsce. I jak widzicie, menu mamy nad, pod, pod górną belką, formularz logowania po lewej stronie, breadcrumbs mamy na prawej, ale powiem szczerze, te menu mm, wolałbym mieć je tutaj, więc znowu sobie wchodzimy tutaj, w, będziemy przechodzić main menu, przechodzimy i szukamy sobie tej pozycji, która, tą, która może być odpowiedzialna za tą górny pasek. Wstawiam, że to będzie to top bar, zapisz, zamknij. I widzicie, tutaj mamy już menu u góry, ale niestety nie jest w tym miejscu, w którym sobie chciał. Chciałbym, żeby było pod Kasiopeją. Czyli tutaj jeszcze poszukamy, może to jest jeszcze inna pozycja. Nagłówek, banner, to może być też to, zobaczymy. Nie, to jest jeszcze inna, jeszcze jedna opcja, ale myślę, że tutaj Tutaj może to być, chociaż, no chociaż nie. Chociaż wrócimy, damy go na menu tak jak on powinien być. Odświeżamy stronę. O! O, i wskoczyło tam, gdzie chciałem, żeby było, właśnie pod tym napisem Cassiopeia. Więc sami widzicie, moduł to jest tak jakby element, który pozwala wyświetlać nam jakieś informacje, które możemy umieścić w dowolnym, w dowolnym miejscu na stronie internetowej. Możemy też umieścić w artykule, ale o tym to będzie troszkę, troszkę dalej. Czyli generalnie wiecie już, co to są moduły, powinniście po tym, po tym, powinniście po poglądnięciu do, do tego momentu powinniście wiedzieć, co to są moduły, jakie, jakie umieszczać i jakie ustawiać na stronie w dowolnym, w dowolnym miejscu. Jest to banalnie proste, jest to bardzo fajne, funkcjonalne i generalnie no, uważam, że to rozwiązanie jest no, rewelacyjne. Podawa, budo-, po, pozwala budować stronę no, w dowolny sposób, no, z klocków przestawiacie i wszystko jest na swoim miejscu, tam gdzie, tam gdzie macie swój zamysł. I to są właśnie moduły. Tutaj mamy też właśnie ten moduł witryny, ale mamy też moduł zaplecza. Jakie my mamy moduły, moduły zaplecza? Widzicie, tutaj mamy powłączanych dużo jakichś modułów zaplecza. To wszystko możemy sobie właśnie zmieniać, ustawiać w jakąś pozycję i to wtedy to chodzi tutaj o ten, o ten właśnie, o te wszystkie informacje, które są tutaj wyświetlane. Możecie sobie je wszystkie właśnie w artykuły, moduły zaplecza, możemy sobie to wszystko poinstalować, poustawiać, powyłączać. Bo jeszcze, aha, jeszcze Wam wspomnę, że generalnie wszystkie, wszystkie artykuły, moduły, generalnie wszystkie, wszystkie rzeczy, które tam edytujecie, robicie w Joomla, mogą mieć kilka statusów. Tutaj macie, mamy status. Teraz tak, przejdziemy sobie na przykład na tę moduły witryny, jest mniej tego, łatwiej to zarządzać. Mamy trzy moduły, tak? I one mają wszystkie status załączony, opublikowany. I teraz na przykład wyłączymy sobie ten status, że jest, moduł jest zainstalowany, jest aktywny, ale nie jest opublikowany. I co nam to, z czym to się wiąże? Że w danym momencie, w tym momencie ten moduł nam się nie wyświetla na stronie internetowej. Jeśli go załączymy, on nam się z powrotem wyświetlił, tak? Tak samo powiedzmy sobie moduł logowania wyłączyłem i zniknął nam ten moduł logowania. I przez to też poszerzyła nam się nasza strona, bo ta kolumna lewa znikła.
No i załączymy go. I właśnie w ten sposób moduły możemy odpublikować i publikować. One nam się pojawią na stronie lub nie. Możemy też moduły dodawać, bo modułów mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo. I tutaj mamy takie y, moduły, które możemy dodać, tak? Artykuły, archiwum, czyli tu, i tutaj macie wszystkie opisy, więc ja nie będę tego czytał wam. Jak ktoś jest zainteresowany, to sobie po prostu przeglądnie, co nam, co nam dany moduł robi. Artykuły, artykuły, przegląd kategorii, migawki z artykułów, nowości, popularne, najbardziej popularne artykuły wyniesie, gościmy, czy na przykład to sobie, teraz Wam pokażę, jak właśnie na przykład dodać własny, własny moduł. Dajemy sobie tak, gościmy, znaczek dodaj, pojawia nam się tutaj tytuł, musimy wpis-, wpisać, gościmy. Najlepiej nazywać moduły tak, żebyśmy wiedzieli, który do czego moduł służy i, i żebyśmy mieli łatwo tego zarządzać. Tutaj mamy, żeby liczył nam liczba gości i użytkowników, to że tutaj nic nie zmieniamy. Pokaż tytuł. Tytuł możemy, a nie, na razie to nie będziemy zmieniać, nie będę tego Wam y, mieszał. Pozycja i to musimy wybrać pozycję. Myślę, że teraz sobie wybierzemy też, no teraz damy po prawej. Lewy boczny pasek sidebar. Opublikowano, czyli jest opublikowany. Zastosuj. Odświeżamy i widzicie, pojawił, pojawiła nam się informacja tutaj. Gościmy, odwiedziło nas sto jedenaście gości oraz zero użytkowników. I w ten sposób właśnie dodajemy moduły do naszej strony. Losową grafikę, kolporter, logowanie, właśnie moduł logowania to jest ten, który już mamy na stronie. Menu, możemy mieć dozwolną ilość menu, możemy sobie tych menu zrobić naprawdę wiele. Dodawanie nowego łącz użytkownika, przełącznik języka, bo strony w Joomla mogą być multilanguage, czyli robimy jedną stronę i ona niejako jest z automatu przełączana między, między różnymi językami. Reklamy, ogłoszenia, statystyki strony, stopkę możemy sobie dodać, tagi, na przykład jeśli macie właśnie tagi podobne, tagi popularne, tematy pokrewne, wpinacz, jakąś wyszukiwarkę, własny, ścieżka powrotu, czyli ten właśnie breadcrumb, który tutaj mamy, nie? Także tutaj y, mamy bardzo dużo modułów, które możemy y, dodawać, dodawać do naszej strony, ale tych, z czasem tych modułów będzie więcej, bo instalując różne rozszerzenia, tak zwane komponenty, tych modułów nam będzie przybywać.
Także tutaj to jest bardzo fajna rzecz. I teraz tak, czyli moduły mamy po moduły mamy mniej więcej ob, ob, omówione. Teraz przejdziemy do, do następnego tutaj menu, menu o nazwie menu. No to jest menu, które pozwala nam zarządzać menu. <laughs> Tak, my oczywiście na naszej stronie mamy tylko jedno menu. W tym, jeśli damy tutaj to pozycję, w tym, znaczy wszystkie pozycje na stronie, na stronie mamy też tylko jedną home, więc tu na razie nic nie będziemy za bardzo robić. Tym się zajmiemy później. I teraz tak, tutaj mamy też bardzo ważną rzecz, komponenty. Co to jest komponent? Komponent generalnie to jest rozszerzenie do Joomla, które zwiększa jej funkcjonalność o jakieś konkretne, konkretne rzeczy. Są na przykład komponenty, które pozwalają na przykład stworzyć sklep internetowy, portal ogłoszeniowy, galerię, gra, grafik, no galerię na przykład, slidery. Są komponenty naprawdę do wszystkiego. Można naprawdę no, zainstalować coś tam, systemy na przykład do rezerwacji miejsc, do, do newsletterów, do mailingu, to naprawdę co sobie nie wymyślicie, to sobie możecie tam zainstalować. I komponent, sam komponent zwiększa bardzo możliwości Joomla. I on też dodaje nam z reguły, nie zawsze, ale z reguły dodaje nam nowe moduły, które możemy umieszczać na stronie. Ale o tym też będę, będę szczegółowo omawiał, jeśli będziemy już się zajmować bardziej szczegółowo tymi właśnie komponentami. Ale jak widzicie, tutaj mamy zainstalowanych pięć, pięć komponentów. Pierwszy komponent to są doniesienia, czyli to jest tak zwane kanały R S S. Oczywiście tutaj nic nie mamy zrobionego, więc, więc tutaj za bardzo nie poszalejemy. Następny komponent to są kontakty. Tutaj możemy sobie wpisać kontakty, czyli na przykład jeśli mamy kilku administratorów, kilka osób pracuje nad tą stroną, albo, albo chcemy przedstawić naszą załogę, nasz team, to tutaj tworzymy właśnie sobie wizytówki tych osób. Oczywiście tak jak wszędzie przypisujemy kategorie, możemy pola dodatkowe grupować to w grupy pól dodatkowych. O tym też będę po kolei, będziemy to robić, przerabiać wszystko za każdym razem. Wam to wszystko fajnie wyjaśnię. Tu mamy komponent, który pozwala zarządzaniem reklam. Możemy na przykład na naszej stronie umieścić sobie reklamy, czy to reklamy na przykład Google'a AdSense, czy jakiekolwiek inne banery reklamowe i tutaj ten komponent zlicza nam, ile na przykład będziemy mieli baner na naszej stronie, to ten komponent będzie nam zliczał ilość wyświetleń tego baneru, ilość kliknięć, ile przejść z naszej strony poprzez ten baner na stronę reklamodawcy, co nam na przykład pozwoli rozliczyć się, jeśli mamy na przykład za każdy klik. No tu jeszcze mamy komponent do zarządzania tagów, tagów jeszcze nie mamy. No i wyszukiwarka, którą też sobie możemy tutaj skonfigurować, która, która pozwala wyszukiwać treści na naszej stronie. Tak jak widzicie, sam komponent jest, tak mówię, rozszerzeniem, jest, ma większą funkcjonalność zdecydowanie niż moduł, bo moduł tylko wyświetla Wam jakąś informację, a komponent pozwala tym zarządzania, zarządzaniem i konfigurowaniem jakichś tam akcji, tym co się dzieje. Widzicie, mamy tutaj na przykład ten komponent reklamy ma swój moduł, który pozwala wyświetlać właśnie te reklamy. Tym modułem jest reklama ogłoszenia. To jest moduł, który właśnie należy do komponentu, do komponentu reklamy. Oprócz tych dwóch rzeczy możemy jeszcze zainstalować sobie do naszej Joomla dodatki. Co to są z kolei znowu dodatki? Dodatki to są takie małe kawałki kodu, które same z siebie nic nie robią, znaczy robią, ale one same z siebie, ciężko mi to wytłumaczyć, ale generalnie to jest, o, generalnie tak, dodatki to widzicie, jak tutaj mamy mm, oznaczone na przykład, że tu mamy akcja mediów, obrót, i to jest dodatek i on robi tylko jedną rzecz, on obraca media na przykład, tak, obrazki i tak dalej. Mamy tutaj akcja mediów, przytnij, zmiana rozmiaru i to jest wszystko dodatek. I on robi jedną, jedną rzecz i generalnie on sam z siebie tego nie zrobi, tylko tutaj właśnie albo komponent, albo w innym, poprzez jakieś inne działanie zostaje wywo- wywołany ten dodatek i on robi jakąś jedną określoną rzecz, prawda? Tutaj mamy na przykład y, artykuły nawigacja. Ten dodatek, widzicie, on potrafi tylko jedną rzecz robić. Umożliwia dodanie do artykułu następny poprzedni. I no możemy sobie sprawdzać, co tam, co tam, co tam dana rzecz może robić. Artykuły, maskuj adres e-mail. Ukrywa adresy poczty elektronicznej w artykułach przed robotami wyszukującymi je do wykorzystywania przez spamerów. I właśnie, jak sami widzicie, dodatek potrafi zrobić tylko jedną rzecz. Dodatek umożliwia przetwarzanie pola dodatkowego osadzonego za pomocą przycisku przycisk pola dodatkowego lub kodu field hash bezpośrednio w obszarze edytora. Także dodatek, dodatek zwiększa nam funkcjonalność Joomla o jakąś tam tylko jedną, on służy do jednej rzeczy i z reguły sam z siebie tego nie jest w stanie zrobić, tylko musi być wywołany przez, przez albo przez właśnie jakąś akcję użytkownika, naciśnięcie jakiegoś klawisza, skonfigurowanie, dodanie przez komponent i, i tego typu rzeczy. Na przykład, tak jak mówię, zobaczymy, czy jest captcha zainstalowana.
O, i mamy dwa dodatki dotyczące captchy, czyli tego zabezpieczenia antyspamowego, niewidoczna captcha i captcha recaptcha. I jak widzicie, obydwa są wyłączone, nie są włączone. Na razie ich nie będę włączał. Pobawimy się tym, jak będziemy konfigurować captchę. Tak to wygląda, więc możemy, możemy, możemy instalować komponenty, które zwiększają naszą funkcjonalność naszej Joomla. Możemy też instalować, dodawać sobie moduły, które pozwalają nam wyświetlać informacje na froncie, na stronie. Moduły sam z siebie raczej nic nie potrafi zrobić, rzadko coś potrafi sam z siebie zrobić, on tylko służy do wyświetlania, do zarządzania treścią. Możemy zainstalować sobie dodatki, czyli małe programiki, małe funkcjonalności, które zwiększają nam funkcjonalność Joomla o jakieś tam działania. Możemy też zainstalować sobie szablony. Szablony witryny. My mamy akurat zainstalowany tylko jeden szablon. Tak samo mamy szablon zaplecza. Szablon zaplecza też mamy tylko jeden. Ale możemy sobie, możemy sobie to, no tutaj się możemy przełączać między witryną a zapleczem, nie musimy tutaj tego robić. Ale możemy też sobie zmieniać nasze szablony. No także, żeby dodać właśnie jakieś tam rozszerzenie typu komponent, dodatek lub, lub, lub moduł, no to musimy tutaj kliknąć system, rozszerzenia, instaluj z internetu i teraz na przykład wpisujemy, tutaj mamy oczywiście kilka najpopularniejszych nam się wyświetla, ale na przykład chcemy sobie coś tam połączyć naszą stronę, na przykład dodać galerię, tak? No to wpisujemy galery, no i teraz nam wyświetla się właśnie propozycje tam różnych yy, rozszerzeń i tutaj mamy informację, z czego one się składa, czy, czy to jest komponent, który ma też moduły i jakieś dodatki nam, czyli pluginy, dodatki nam instaluje, nie? O, na przykład widzicie, tutaj mamy, wszędzie mamy, że to jest komponent, moduły i, i dodatki, a tutaj tylko jest, że to jest tylko plugin, czyli dodatek, czyli po instalacji tego nie będziemy mieli ani żadnych no, nowych modułów, ani, ani komponentów, tylko będzie jakiś dodatek, który będziemy mogli sobie zarządzać tą galerią. No i w ten sposób sobie tam możemy sobie właśnie przeglądać, na przykład mamy, widzicie, mapy i, i pogoda, nie? Możemy sobie, są jakieś dodatki, rozszerzenia, które zwiększają naszą Joomlę o jakieś dodatkowe opcje. To można, tak mówię, jest tego mnóstwo, można sobie tego, widzicie, kalendarze i wydarzenia, no jest tego trochę naprawdę, może zawsze, zawsze coś sobie można tutaj znaleźć, zainstalować, jeśli potrzebujecie jakąś funkcjonalność. Ale tak mówię, o tym wszystkim będziemy po kolei w następnych filmikach będę Wam pokazywał. Także myślę, że dzisiejszy odcinek powoli dobiega końca. Dowiedzieliście się, czym są komponenty, moduły, dodatki i szablony, jak nimi zarządzać, jak, jak, jak ustawiać moduły na stronie. Myślę, że ta wiedza będzie bardzo przydatna i przyda się w przyszłości, bo dzięki tym, jak na pewno widzicie, Stronę w Joomla buduje się bardzo prosto, bardzo, bardzo szybko i bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że ta wiedza była Wam, mam nadzieję, że to, co Wam pokazałem, Wam się przyda. W następnym odcinku zaczniemy już tworzyć artykuły i zarządzać całą stroną, budować już naszą, naszą stronę. A tymczasem, jeśli podobało Ci się to, co robiłem, naciśnij lajka, daj suba, wciśnij dzwoneczek, zostaw komentarz. Każda taka aktywność utwierdza mnie w tym, że to, co robię, ma sens i że to jest potrzebne. Hej, do następnego razu, cześć!